Witajcie, z tej strony Jesiotr, a w tym filmie przedstawię Wam, co zostanie dodane w najnowszej aktualizacji do SimRaila, która wychodzi już trzynastego grudnia. Co zatem doda ta aktualizacja? Patrząc na oficjalną grafikę informacyjną, przede wszystkim możemy się dowiedzieć, że Simrail wychodzi z wczesnego dostępu. Oczywiście oprócz tego aktualizacja dodaje masę nowości, takich jak na przykład możliwość prowadzenia nowej lokomotywy, czyli T Y dwa. Lokomotywa już od dawna jest w grze, aczkolwiek dopiero trzynastego grudnia będzie ona możliwa do użytku. Lokomotywą będziemy mieli także co ciągnąć, ponieważ do gry trafią też nowe wagony, w szarym malowaniu, które idealnie wpasują się w klimat lat osiemdziesiątych, które zostaną dodane wraz z aktualizacją, a dokładniej trasa Katowice-Sędziszów w latach osiemdziesiątych. Do gry trafi też nowa trasa, czyli tunel Kraków Główny, czyli jakieś pięćdziesiąt kilometrów nowej trasy. Dużo osób zastanawia się też, czy do gry trafi długo wyczekiwane D L C do Łodzi. Otóż najprawdopodobniej tak. Na samym dole grafiki informacyjnej możemy znaleźć napis. I wiele więcej. W skład którego wchodzą różne poprawki, nowe mniejsze systemy, ale możliwe, że też D L C do Łodzi. Jest na to dość duża szansa, ponieważ trasa dodająca Łódź jest już od dawna skończona. Na pewno wyjście aktualizacji odbije się dużym echem, co przyniesie wielu nowych graczy, dlatego wypuszczenie takiego D L C w dzień aktualizacji byłoby dość opłacalnym pomysłem dla Simrail S A. I dlatego myślę, że właśnie tak się stanie, oczywiście dopiero trzynastego grudnia dowiemy się, jak będzie rzeczywiście. Wcześniej mówiłem o małych zmianach, które przyniesie aktualizacja, jakie będą to nowości. Ano między innymi nowe stanowiska kontrolerów ruchu, czyli dyżurki na stacjach, oraz poprawione błędy. Ale to wydaje się dosyć oczywiste. Ciekawą rzeczą, jaka najprawdopodobniej zostanie dodana, jest możliwość łączenia dwóch pociągów za pomocą sprzęgów, ze specjalnie przygotowaną animacją. Do gry A w zasadzie to bardziej na Steama trafią też nowe osiągnięcia, co jest super nowością. I to by były wszystkie oficjalne informacje na temat najnowszej aktualizacji do SimRaila, której możemy się spodziewać już trzynastego grudnia. Czy nowości jest dużo? Na to pytanie może już odpowiedzieć sobie każdy z Was. Patrząc jednak na tablicę z informacjami od twórców, czyli roadmapę aktualizacji, możemy zobaczyć obietnice twórców, które prędzej czy później trafią do gry. Jest ich dość sporo, także jest na co czekać. Dlatego, że wyjście SimRaila z wczesnego dostępu jest naprawdę dość ważnym wydarzeniem w społeczności tej gry, chciałem nagrać właśnie taki materiał, który podsumowuje to, co w zasadzie pojawi się za kilka dni w grze. Więcej informacji znajdziesz w opisie. Dziękuję każdemu za obejrzenie filmu do końca. Do zobaczenia.